Yo, siemano, z tej strony Ramiro Kwiatkowski, a zastanawiacie, czemu nie ma już daily, a po prostu nie chce mi się coś wrzucać, po prostu nie, wie- nie wiem, znaczy mi się chce, ale ju- nie wiem czemu, ale jak chcę wrzucić film, to nie mogę, po prostu nie wiem czemu tak coś mi się zepsuło, ale już wracam. Mam dzisiaj urodziny, więc napiszcie w komentarzu sto lat i przypnę wam serduszko, więc zostawcie tu suba i lajka na urodziny. I przepraszam was, że y, nie, daily nie był, nie ma, ale może znowu zacznę, więc no. I trochę wstyd mi, bo nie ma daily, a mówiłem, że przez całe wakacje, ale po prostu jak chcę, bo chciałem wrzucić film z parkurów i coś mi się nie chce wrzucić. Nie wiem czemu, ale okej. Ale już wracam. Mam dzisiaj urodziny, więc zostawcie tu suba i lajka. I patrzcie, tu nagram przed chwilką piosenkę. Nie wiem, kiedy wyjdzie, ale na pewno wyjdzie. Więc zostawcie tu suba, lajka, mam dzisiaj urodziny. Tam dajcie w komentarzu sto lat Ramiro, przypnę wam serduszko, więc suba i lajka i nara.